Będziemy sobie grać w Brawla. Tego wyciepłem. Gramy. Gramy. Zastopuję, żeby wam się nie nudziło. On nie grał, bo nie grał. Więc ja się sam pogram z jakimiś botami. Chyba. Iris, Iras, Iris. W ogóle moja ulubiona postać to jest Frank. W ogóle powiedzcie mi, czy mi... Jest, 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 jest. No, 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 no. Ej, no, chciałem go walnąć, ale ta Emz mnie doprowadza do szału. O nie. Ktoś ciepie potami. Ciekawe, kto to może być, być, być. No po co ja se to marnowałem? Przynajmniej zabiłem go, zabiłem go, zabiłem go. Wygraliśmy. Po prostu ja chcę tą skrzynkę odblokować. My musimy na trybie tym zagrać. Na trybie tym zagrać i odblokuję skrzynkę. Ja nie mogę, jak ja się cieszę, jak ja nie odblokował skrzynek. Ja. Dobra, gramy, gramy, gramy. Gramy. Paproch. Kogo my tu mamy? Oh my god. Ty się zbieraj, o idę walnąć kogoś go patelnią. Znaczy parasolem. No chodź no, chodź no, chodź no tu. Chodź no tu. Moja ulubiona postać to jest Frank Sztyk. No chodź tu. No! Czy ty to, gościu, widzisz? Może będę mieć lepszą postać, jakiegoś Koruka. Nie, Kruk jest słaby. Franka chcę mieć. Kogo mam? Jakiegoś. Jakiegoś. No przecież. Ale on jest leń. Dobra, poszedł sobie po tego Power Cube'a. Idź po Power Cube'a. Jak nie pójdziesz, to jesteś leń. Czyli jesteś leń. Jesteś leń, leń, leń. No! No i po co ja to zmarnowałem? Nie no, my to przegramy! Nie no, jak ja gram, jak ja gram. Nie no, ja.
Ale leń. Dobra, dobra. Dobra. Jak on się nazywa? Radek. A, dobra, nie wiem jak. Po prostu się szybko przeczytałem. Radek. Ty po tamtego, jak nie pójdziesz po tamtego, to jesteś leń śmieć. No i po co wy mnie czepiasz? Chodź no, walczymy ze sobą, chodź no. No i co się śmieje? Za chwilę cię zabiję. Będziesz trupem. Więc nie ma co się śmiać. Zostaw mnie. Mówiłem, zostaw mnie. Zombiku. O, ty miałeś być moim ofiarą. Chodź tu. Miałeś być. Tak. Jestem jakiś opętany. No przecież ja chciałem iść do góry. Chodź tu. Chodź tu. Pum, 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 pum. Mi wali. Nie no, co za... Co za tuman. Nie ma mowy. Nie zbliżaj się. Odejdź ode mnie. Nie zbliżaj się do mnie, bo ci wolne. Cię rozpruję na kości. Łamigliwe. Gdzie to są ko... Co to było? O. Żre koperę. No to będzie zdrowy piesek. A nie powiem co. No co? No chodź no tu, chodź. Ale ja się ciebie boję, że ty mnie zabijesz. Na jakiegoś trupa. No nie, no nie, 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 nie. Ja ten... Błagam, ale skrzynkę zdobyłem. Błagam. Zdobyłem. Nie no, nie zdobyłem, ja się chyba za...
Dobra, Nubek. Nubek pod nazwiskiem 123. Wyraził zgodę, że ja mam mieć 100 Power Cubesów. Niestety nikt więcej nie wyraził zgody. Ach. Teletubisie. Po prostu powiem, że teletubisie. Teletubisie. No zostawisz mnie? Pipera. Znaczy nie Pipera. Co ja gadam? Dobra, nikt nie wie, że jestem w krzakach chyba. Nawet cię nie pożegnał, bo myśleli chyba, że ja poszłem sobie gdzieś w siną dal. A ja sobie nie poszłem i ja ich za... 6 minut się to nagrywa, tak. Tak, tak, tak. Teletubiś. Nienawidzę go, nienawidzę go, nienawidzę go, po prostu nienawidzę go. Nie no, jak ty grasz jeszcze z takim dobrym skinem, gdzie się możesz odbijać. No jeszcze mi specjalnie w dymie postawił. Jeszcze jakbym żył, to ja bym umarł. <laughs> Tam nie skacze. No fajnie, a ją lepszą. Teletubisie. No! Nie miałem szans. No ja nie miałem szans. Nienawidzę tej gry. No nienawidzę tej gry. Pomocy, pomocy. Power Cube zaznaczy chcę tą głupią skrzynię. Ostatnio dostałem, pierwszy raz odebrałem skrzynię. Tam 15 rzeczy do odblokowania. Jest dużo. No idź po te... Leniucha, leniucha. Leniucha. Nie no, jeszcze Edgar. Chodź tu, chodź tu, chodź no tu. <laughs> Zabiłem go. <laughs> Halo, koń się obalo. Co ja tak długo biję? O, dobry, dobry widzowie. Musiałem zatrzymać. Musiałem zatrzymać. Po prostu. I był, mi nie ma pana. Co ty jesteś? Po co tu Emza przyszłaś? Nie wychodź, Emza! Bo chcę ich zabić. Emza! Emza!
MG. Powiedzcie mi, czy wolicie, jak nie godą, czy wolicie, jak godą? Mogę wcale nie godać. Nie, wysłoniliśmy się. Więc idę cię teraz zachorożyć. No chodź do mnie. No nie mam ulta, ja to wygram z nim. No nie, no nie, no ja po prostu nie wytrzymię. On ma teraz ulta. I on to wygra. No i po co? Po co mnie bijesz? Po co? Aha. Jest, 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 jest. Pi, pi, munianio. Pipa, pi, munianio. Nie, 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 nie. Resp się. Nie, no nie, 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 nie. Ja nigdy tej głupiej skrzynki nie zdobędę. Błagam, czy teraz? Czy teraz mi się to uda? No please. Nienawidzę tej gry. Ta gra jest do... Ja tej gry nienawidzę. Czekaj, jaka mapa? Dobra, wiem, kogo biorę. Biorę skina. Gdzie ten skin jest tam? Wszystkim nam się czasem uszy. Uszy, szyszki. Szyszki. Co wam przypomina szyszki? Bo mi przypomina wiewiórki. O. Dobra, no nie. Mam przynajmniej szybkie bieganie, więc pobiegnę tu szybko. No jak oni tak szybko mają? Jakiego oni mają skina, że oni tak szybko biegają? Niemożliwe. Mamy jeden mniej. O, mamy więcej. Jest, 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 jest. Nami na pri. Leon. Czemu Leon? No i co mnie bijesz? No i... No, nie mam słów. Nie mam po prostu słów.
Ci gadać. Co i... Gramy do następnego. Nie macie szans. Lamusy, lamusy. Nie będę jeść, nie będę jeść paliwa. Sobie na taką. Tu. Nie będę jeść, nie będę jeść paliwa. Paliwa. Wreszcie skrzynka mam. Skrzynkę. Jest! Pierwszy raz otwieram z tego. Jak ja się cieszę, nie macie pojęcia jak. A co ty dziś? Błagam, błagam, błagam. Dobra, ale przynajmniej fajna emotka. Przynajmniej fajna emotka. Bardzo fajna emotka. Dam tą emotkę do Franka, a idzie? Idzie? Ale chcę tą emotkę. Nie. Do kogo ta emotka? Nie gadaj, że do tego starej Jessie. Albo kto to jest. No jak się robi tą emotkę? Aj, jo nie wiem. Dobiera sen najlepszą postać z gry. Czyli ta postać już nie jest moja ulubiona. Nie jest w ogóle moja ulubiona. Jakiego ja mam łysego organie? Organa jakiegoś łysego. 3 na 3, 663, solo 141, duo 279 i... Co to jest pucharki? Te szare. Ja mam, a pucharków mam 9. O.